Cześć! Dzisiaj chciałbym Wam opowiedzieć trochę o stresie, o tym, co stres może zrobić w Twoim życiu, jeśli nic z tym nie zrobisz. Zresztą, skoro tutaj jesteś, domyślam się, że ten stres jest mocno obecny w Twoim życiu i być może już odczuwasz jego negatywne skutki. Stres, jeśli nic z nim nie zrobimy, przede wszystkim odkłada się w ciele. Odkłada się w ciele i kumuluje się w tym ciele, co może powodować negatywne skutki dla naszego zdrowia fizycznego. I zapewne słyszeliście o tym, że stres powoduje choroby sercowe, może spowodować zawał, może powodować choroby układu krążenia, układu naczyniowego, układu nerwowego, układu pokarmowego. Te obszary mogą zostać, tak użyję takiego stwierdzenia, zainfekowane przez stres, jeśli nic z nim nie zrobimy. Stres powoduje wyrzut hormonu kortyzolu. Ten hormon kortyzol bardzo negatywnie działa na nasz organizm. W jakimś sensie jest to trucizna, która w nadmiarze może mm, uszkodzić ten, ten nasz system, system zwany naszym ciałem, naszym organizmem. Kortyzol przede wszystkim atakuje hormony, oksytocynę, dopaminę, serotoninę, a także testosteron u mężczyzn, estrogen u, u kobiet, zaburza gospodarkę hormonalną. To są te negatywne skutki stresu. Stres jest także czymś, czego potrzebujemy. Potrzebujemy stresu, żeby działać. I bo to bierze się z tego pierwotnego mechanizmu e, tej części naszego mózgu, która nazywa się częścią gadzią, która jest najbardziej, e, najstarsza ewolucyjnie i która mm, była przystosowana do tego, żeby no właśnie przetrwać, przetrwać w trudnych warunkach, e, które no przecież dawniej istniały. No, nie było smartfonów, nie było technologii, trzeba było sobie w dżungli z dinozaurami radzić. Więc stres, kortyzol informuje o jakimś zagrożeniu, o jakimś dyskomforcie i wzywa do jakiegoś działania. I to działanie może być wszelakie.
Trzy raki. Chyba tak, nie? Się mówi. Po pierwsze, reakcja na stres może być walką, czyli ja z tym zagrożeniem, które mnie akurat spotyka, jakoś się boksuję, jakoś tutaj z nim walczę, albo uciekam tego zagrożenia, albo zastygam, żeby mnie tutaj czasami ten wróg, nie? Są takie techniki, jak atakuje nas na przykład duży pies, no to robimy tak zwanego żółwia, czyli zastygamy, nie? Żeby właśnie to zwierzę, na przykład niebezpieczny pies, no jakoś nas nie zaatakował. Mm. Więc to są te trzy podstawowe reakcje na stres, na lęk, który jest mocno związany ze stresem. Więc ten stres, który nie jest wyładowywany, nie jest przeżywany, on w nadmiarze się wtedy pojawia, w nadmiarze wtedy jest produkowany kortyzol i wtedy mogą być te negatywne skutki dla zdrowia fizycznego, ale także zdrowia psychicznego, bo o tym też nie powiedziałem, że zdrowie psychiczne także ulega destrukcji pod wpływem stresu, napięcia, bo może to powodować właśnie rozkręcanie się lęków i doprowadzić do zaburzeń lękowych, do zaburzeń nerwicowych, a nawet do depresji. Stąd trzeba coś z tym stresem zrobić. I z tym stresem można zrobić kilka rzeczy. Przede wszystkim wyrzucić go poprzez aktywność fizyczną, czyli poprzez właśnie walkę, poprzez ruch, poprzez, nie wiem, boksowanie, worek, jakiś trening sztuk walki, yy, jakieś bieganie, ale wystarczy nawet spacer. Yy, Potrzebujemy bodajże, tak, pięć tysięcy kroków, to naprawdę nie jest yy, duża liczba, jest to do zrobienia. Yy, Wystarczy krótki spacer do pół godziny dziennie na świeżym powietrzu i już ten stres od nas jest jakoś e, przez nasz, przez nasz organizm wyrzucany e, i ten kortyzol tak nie produkuje się w nadmiarze, tylko w takiej ilości, która jest potrzebna i ta gospodarka hormonalna w naszym organizmie jest zachowana. To po pierwsze. Druga rzecz, ze stresem radzimy sobie poprzez rozwiązanie problemu. To, co mówiłem wcześniej, stres jest jakąś informacją, jak każde uczucie jest jakąś informacją, więc stres jest informacją dla nas, że hej, coś tutaj się dzieje. Jak jest jakieś zagrożenie, jest jakieś napięcie. Więc zobacz, co można z tym zrobić, co można w tej sytuacji zrobić, tak? Być może istnieje jakieś rozwiązanie na, na ten problem.
I zazwyczaj to robimy. My tutaj, e, ludzie, jesteśmy przystosowani do tego, żeby rozwiązywać problemy i najczęściej sobie jakoś z tymi problemami radzimy. Jednak najczęstszym, najczęstszą pułapką jest to, że my radzimy sobie z tym stresem, ten stres dopada w nas w nieodpowiednim momencie. To znaczy, jesteśmy na spotkaniu rodzinnym, mamy relaks, odpoczywamy sobie, oglądamy film i nagle przychodzi taka myśl, jak taki wąż, tak ej, jutro do roboty, a ty nie zrobiłeś tego. Szef będzie cię ścigał. I co wtedy? I wtedy warto się zakotwiczyć w tym miejscu i w tym czasie i w tej przestrzeni, w której jesteś tu i teraz. To znaczy, nie pozwól, żeby stres dopadł cię w nieodpowiednim momencie. Tak? Bo jeśli ten stres dopadnie cię wtedy, kiedy przekroczysz próg pracy i masz szansę rozwiązać ten problem, no to pół biedy. No to coś tam zrobisz albo nie zrobisz, no to dostaniesz O P R-a, może przeżyjesz, tak? Będziesz miała, miał szansę się naprawić, poprawić, jak najbardziej. Ale kiedy jesteś wieczorem, oglądasz film, no to nic nie zrobisz. Nie rozwiążesz tego problemu. Jadąc do pracy też nie rozwiążesz, nie rozwiążesz tego problemu. Więc wtedy, kiedy ten stres, ta myśl powodująca stres, generująca ten stres przychodzi, wtedy bądź tu i teraz. Wyobraź sobie, że twoje ciało zapada się w tym miejscu, w którym jesteś. Nie wiem, na kanapie, krześle, fotelu. Dotknij czegoś fizycznego. To jest taka moja złota rada. Jeśli masz atak właśnie jakiegoś stresu, niechcianych myśli, jakiś wyrzut trudnych emocji, uczuć, wtedy dotknij czegoś, jakiejś materii. Na przykład tej meblościanki, tej, tego regału, regału. Tak? Myśli, uczucia, owszem, one są realne, ale nie zawsze są prawdziwe. To znaczy, nie zawsze to, co myślimy, yy, zmaterializuje się w rzeczywistości. A szafa, regał istnieje zawsze. Warto, żeby to zadbać o to, żeby ta powierzchnia, którą dotykamy, była albo ciepła, albo zimna, żeby poczuć tą różnicę, nie? Tu akurat jest dosyć chłodno, więc dobra, umiejscawiam się, dotykam.
Nie? Radzę sobie. Okej. Jestem tu i teraz i skupiam się na tym. Nie myślę. Z drugiej strony na stres warto też pomyśleć o czymś przyjemnym. O tym, co faktycznie tu, się, tu i teraz się dzieje. Czyli właśnie na tej czynności, którą robię. Nie wiem, gotuję obiad, to się skupiam na tym. Jem obiad, to skupiam się na tym jedzeniu. Oglądam film, słucham muzyki, to się skupiam na tej czynności. Rozmawiam z kimś, skupiam się na tej czynności. To jest, są najlepsze rozwiązania na stres, które, o których można powiedzieć w dziesięć minut. E, oczywiście, jeśli czujesz, że ten stres jakoś cię przerasta, ten stres powoduje, że no jest e, tego zbyt dużo, że twój organizm, twoja psychika no zaczyna czuć się obciążona, nie czekaj, nie zwlekaj, poproś o pomoc. E, udaj się do terapeuty, do psychoterapeuty, udaj się do lekarza psychiatry i postępuj zgodnie z instrukcjami. Najpierw idź do psychoterapeuty, terapeuty, potem idź do, do psychiatry, e, bo być może jest tak, że da się to przejść bez, bez leków, być może trzeba będzie włączyć leczenie, ale to już ustalisz, zobaczysz po konsultacji ze specjalistą. Jeśli myślisz, że ja jestem w stanie Ci pomóc w radzeniu sobie ze stresem, napisz do mnie, znajdziesz moje dane w opisie. Tutaj może też będzie, o tak, tu będzie też taka strona, znaczy adres strony internetowej. I do zobaczenia, do usłyszenia kolejnym razem. Cześć, trzymajcie się, hejo!